Cześć. Dzisiaj będzie troszeczkę w innej konwencji, bo chciałbym poopowiadać Wam o jednej z części moich inspiracji, a mianowicie o albumach fotograficznych. Także nie, nie zobaczycie mnie tu dzisiaj, ale pooglądamy sobie księgę Polaroida. Pozaznaczałem tutaj dla nas trochę fotografii, o których chciałbym co nieco opowiedzieć, co mnie w nich inspiruje i co mnie w nich porusza. Tak jak przykładowo ta tutaj. Nie wiem, czy to będzie widoczne na filmie, ale niesamowita plastyka obrazu i kolory. <clears throat> A mianowicie to, że te, te wszystkie elementy jak włosy, te ptaki są poruszone. I to nadaje takiej świetnej dynamiki temu zdjęciu. I to bardzo, bardzo porusza mnie i na pewno gdzieś to <clears throat> może przewijać się w mojej fotografii. Kocie włosy. To zdjęcie tutaj jest po prostu przegenialne, jeżeli chodzi o światło, mimo już jest gdzieś tam poprześwietlane, niedoskonałe. To kolorystyka i plastyka, jaka tu się stworzyła przez najprawdopodobniej wschód, jest niesamowita. Tak samo tutaj światłocień to jest jedna z rzeczy, która niesamowicie mnie inspiruje i to jest coś, czego ja poszukuję w swojej fotografii. Tak jak tutaj odbija się to lustro, jak te cienie są widoczne, długie. Niekoniecznie chodzi o jakiś kontekst w zdjęciu, ale plastyka uzyskana przez światło w tych obrazach jest niesamowita. Tutaj zobaczcie, zobaczcie, jak świetnie ta kompilacja zdjęć a, pokazuje, jak można opowiadać fajnie historię. Mm. Tam będzie dalej jeszcze parę fajnych zdjęć odnośnie storytellingu. Tutaj tak samo światło, plastyka, kolorystyka.
To zdjęcie. Też genialne bliki, nie do końca ostre, nie do końca wyraźne. To jest coś, co szczególnie ostatnio widać w mojej fotografii. Zabawa takimi dość dużymi kontrastami, szczególnie w projekcie z Fuji. Dość dużymi kontrastami, światło, cień, nogi. Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że to mogło wziąć się od tych dwóch zdjęć. Bo to nie jest tak, że oglądam tą książkę i mówię, o, zrobię takie zdjęcie. Tylko przeglądam różne książki i czasami coś zostaje w głowie i później nieświadomie to przenosimy na naszą fotografię. To zdjęcie świetnie pokazuje storytelling i coś, czego ja bardzo często używam w moim, w moim opowiadaniu historii. A mianowicie są to różne zdjęcia z różnych miejsc, hmm, przedstawiające poręcze. To mało ważne. I zobaczcie, jak, jak zastosowane tu jest przechodzenie tych linii poszczególnych w kolejne zdjęcia. I to jest coś, czego bardzo często używam w moim storytellingu. Linie, które prowadzą przez kadr. Z, z każdego poprzedniego do każdego kolejnego kadru. Dobra, idziemy sobie dalej. Portrety. Niesamowita kolorystyka. I znowu światło, cień. Tutaj głównie chodziło mi o to zdjęcie. Linie, które też świetnie nadawałyby się do, do storytellingu. Jakieś ciemniejsze miejsca. Te postacie. Zobaczmy sobie dalej. Tak samo <clears throat> plastyka, duże kontrasty, masa niedopowiedzeń. Portrety, bardzo duże ziarno. Są takie bardzo miękkie, nieostre, niewyraźne, często bardzo poruszone. I to jest coś, co ja bardzo często stosuję gdzieś w swoich portretach i w tym, co, w tym jak pokazuję ludzi, szczególnie w tych takich projektach, które są bardziej personalne niż w fotografii ślubnej, chociaż już bardzo dużo z tego też staram się wciągnąć w moją fotografię ślubną.
Okay. To, jak tutaj pojedyncze zdjęcia opowiadają historię, to też jest piękne i też staram się tego poszukiwać, szczególnie ostatnio w mojej fotografii, w której gdzieś łażę sobie po ulicach i staram się próbować robić streeta. Mhm. Muszę tak delikatnie przekładać, bo jest tu dużo aktów, a nie chciałbym, żeby ten film został usunięty, bądź coś w tym stylu. Tak samo tutaj portrety szerokim kątem, które świetnie pokazywa, pokaz, pokazują, które świetnie ukazują kontekst, yy, miejsce, poza ludźmi pokazują scenerię, otoczenie. Stąd też ja w głównej mierze fotografuję trzydzieści pięć, używając trzydzieści pięć milimetrów. Tutaj genialne zdjęcia, jeżeli chodzi o storytelling. Mam tutaj postać, jakiś detal, który świetnie nawiązuje do tego zdjęcia, które jest obok. I cały kontekst miejsca, w którym się znajdujemy. Genialne. I, i to jest właśnie to, na czym ja bazuję w mojej fotografii, w moim budowaniu historii. Tutaj światło i cenzura. <laughs> No niesamowite jest tutaj światło i to, w jaki sposób zostało użyte. Zainspirowało mnie to też do pewnego projektu, nad którym gdzieś tam głęboko sobie rozmyślam. Przejdźmy sobie dalej. Tak samo tutaj. Takie światło bardzo często zobaczyć można gdzieś na moich zdjęciach, szczególnie z przygotowań. W miejscach, w których y, mogę pozwolić sobie na delikatne przesunięcie obiektu fotografowanego. Y, zawsze szukam chociażby kilku y, takich możliwości, żeby sobie stworzyć takie ciemniejsze fotografie do, do mojej historii. Okay. Idźmy dalej. Tutaj historia na tym zdjęciu, cała plastyka tego obrazu, kolorystyka.
Tak samo tutaj portret w kontekście całej scenerii, w której się odbywał. Niesamowicie opowiada. To zdjęcie nie potrzebuje żadnego innego, żeby opowiedzieć historię. Tu mamy wszystko na jednym zdjęciu. Znowu portrety. Możecie zwrócić uwagę, że dziwnie siedzę, bo nie dało się tego w inny sposób nagrać. Znowu portrety, niedopowiedzenia. Kolejne sklejki, które fajnie pokazują opowiadanie historii. Mam nadzieję, że to będzie jakoś sensownie widać na tym nagraniu. A jak nie, to pomyślimy sobie dalej w przyszłości, żeby to lepiej wyglądało. Tutaj światło, cień. To jest wszystko to, co przewija się gdzieś w mojej fotografii. I tak jak tutaj e, mamy na przykład coś, co ja bardzo często stosuję w mojej fotografii, czyli fotografowanie przez rozmaitego rodzaju ramy, czy to okna, czy to niedomknięte drzwi. Zawsze staram się, żeby kilka, w moim, kilka takich zdjęć w moim reportażu gdzieś się znalazło. Minimalizm. Znowu piękne portrety, świetne światło, plastyka, kolorystyka, storytelling. Zobaczcie, jak niesamowicie można opowiedzieć e, historię, używając tylko ośmiu, maks dziesięciu klatek i można mieć wszystko w tych ośmiu. Ważne, żeby było bardzo różnorodnie, ale spójnie. Zobaczcie, że tutaj kolory. Tak naprawdę kolory i światłocień robi całą robotę. I te detale, które gdzieś tutaj się przewijają i łączą to wszystko w jedno. Kolejny świetny storytelling. Kiedyś e, wykonałem bardzo podobne zdjęcie i najprawdopodobniej nieświadomie. Nie wiem, czy widziałem te zdjęcia wcześniej, przed tym, jak to tamto zdjęcie robiłem. Tutaj cała kwintesencja mojej fotografii. Światło, cień, dynamika, ruch, duże ziarno, hmm, historia.
I ostatnie. Świetny detal. Ale bardziej zależało mi na tym zdjęciu. Tu też jest świetnie pokazana hmm, historia. To są trzy zdjęcia, które zostały użyte jako jedno. Niesamowite. I myślę, że to by było na tyle tak naprawdę. Jeżeli to Wam się będzie podobało i będziecie chcieli więcej tego, tego typu rzeczy, to ja bardzo chętnie coś takiego nagram. Jeszcze mam parę albumów i myślę, że kilka świetnych w drodze. Bo tak naprawdę to najlepiej pokazuje, w jaki sposób ja uczyłem się swojej fotografii, uczę się dalej i co mnie inspiruje, czego poszukuję i, i w jaki sposób poszukuję. Także dzięki za oglądanie. To by było na tyle. Do następnego. Hej!